Nie, no powiem wam szczerze, że full wypas. Znaleźliśmy parę Bellsproutów. I Ursaringa, i Odisha w tym lesie. Spodziewałem się na jakiegoś, nie wiem, Lucario. Albo Eevee przynajmniej. Ugh.
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. Pokemon, gotta catch 'em all. It's you and me. Pokemon, I know it's my destiny. Pokemon, yeah, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch 'em all.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony Garmazyn i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pixelmon. Zaraz pokażę wam, co się działo, gdy nie było odcinków. Otóż to... Do-do-dom, do-do-dom. <gasps> Woo! Zaraz to zrobimy. Najpierw pokażę wam, co się zmieniło. No to już zbudowałem sobie dom, znaczy przerobiłem Pokecentrum na dom. Kiedyś wyglądało to mniej więcej tak. Teraz wygląda to tak. Pokażę wam środek. Tutaj są jakieś obrazy ładne. Totodile i Pikachu. W środku środek się za bardzo nie zmienił. Tu jeszcze ściana niedokończona. No, za bardzo się nie zmienił, zmienił się dużo. Mam jakieś stoliki ozdobne. Sadzonki w doniczkach. Tu jest takie szybkie zejście do jaskini, jakbym potrzebował jakichś materiałów, na wszelki niewielki. Teraz pierwsze piętro, pierwsze piętro. Pierwsze piętro jest tutaj. Jest to łóżko. Skrzynki jakieś. No i oczywiście Garchomp, najlepszy Pokemon, jaki istniał kiedykolwiek. Balkon już był. Obrazki. Najbardziej rozpoznawane Pokemony. No i to z tych większych zmian w domku to tyle. O, to jeszcze jest Pikachu. Dobra, teraz pokażę wam rzecz, którą mi się ogólnie podoba, takie rozwiązanie. Jest to pas startowy dla Pidgeotta. Jak wiecie, albo nie wiecie, w Pokemonach Pokemony typu latającego mogły użyć ruchu Fly, który mógł przenieść nas do miasta, w którym już byliśmy. No i ja zrobiłem taki pas startowy i że jako mam Pokemona typu latającego, postanowiłem, że on będzie miał Fly i będę za pomocą niego przemieszczać się po mapie. Nie jestem pewien, czy Pidgeotto umie Fly, ale tak czy siak niedługo będzie ewoluował w Pidgeota, Pidgeota chyba, tak? Więc załóżmy, że teraz to Że to się liczy jako Pokemon typu latającego, jako Pidgeot. Po prostu tak mi jest łatwiej podróżować po mapie, więc lećmy. O! To dom, witamy na pustyni mgły. Tak nazwałem to miejsce. Jest tutaj parę healerek Pokemonów, crafting, piecyk, komputer i zrobiłem tu taką małą arenę Pokemon, na której, nie wiem, może kiedyś stoczę jakiś pojedynek. Jest miejsce dla dwóch graczy. Tak to wygląda. I tam widzicie waypointa, który nazywa się Ocean. Znalazłem biom oceanu, na którym ma szansę zrespić się Kyogre, cokolwiek, czyli Pokemon legendarny typu wodnego z regionu Hoenn. I stała się rzecz wielka, kiedy sobie chodziłem po tej pustyni. Zrespił się legendarny Pokemon Groudon, czyli kolejna legenda z Hoenn, tym razem Pokemon typu kamiennego, tylko nie mam pojęcia, gdzie on może być. Szukałem go, ale nic nie znalazłem, więc może kiedyś na niego nie natrafimy. Zobaczymy. Na razie wróćmy do domku. Tutaj wam pokazywałem, zbudowałem taką arenę. O, już sobie poszedł ten pan. Szkoda, chyba że spadł tutaj na dół. Nie? No, nieważne. Chciałem z nim stoczyć pojedynek, bo akurat znajdował się na arenie, a arena jest po to, żeby się bić. Jeszcze niedokończona, ale dokończę później. Właśnie, podekspiłem Pokemony. Widzicie, już mają równo po 26 poziom, tak mniej więcej. I Grotle ewoluował w Torterrę. I jako tako głosy Growlithe i Turtwiga były w miarę pasujące, to głos Torterry w ogóle nie pasuje według mnie. Powiedz coś. No właśnie. Więc teraz skończymy sobie tą ścianę. Tylko potrzebuję materiałów. Mam 14 drewna, chyba mi starczy. Dobra, hop, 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 hop. I deski. Nie mam za dużo desek, takich jak jest mi potrzeba. To sobie zrobię z tego 7... Z tego drewna, co tu tutaj mam. Okej. To ma być w ten sposób, tak? Okej. Kurde, nie miałem internetu przez tydzień, więc nie mogłem włączyć actiona, bo potrzebuję do tego internetu. Więc pomyślałem, że będę sobie budował. No i... No coś mi tu nie gra. Nie, jest dobrze. Więc pomyślałem, że będę sobie budował i zbudowałem sobie dom. Znaczy po prostu podmieniłem materiały. A właśnie, pokażę wam coś, co znalazłem. O.
6 diamentów, prawda? A tu mamy 8 diamentów. Albo 3. Nie jestem pewien. Możemy to sprawdzić. Odłóżmy to, co mi jest niepotrzebne. To, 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 to. To i to, i to. I weźmy te diamenty. 6 diamentów. Nie, to były 3 diamenty. I znalazłem też sobie książki do enchantowania, ale to chyba są enchanty na miecz, nie jestem pewien. I jeszcze taka zmiana w skinie i w mojej nazwie ze Skylens na Garmazyn, ponieważ da się zmieniać teraz niki. I te buty, stare buty do biegania, które dają nam 50% speeda. Jak je zrobić? Potrzebujemy butów, nie mam chyba skóry już, no nie mam, więc pokażę wam na tych butach. Potrzebujemy piórka i żelaza. Wkładamy to w sposób, że tu dajemy buty, oczywiście skórzane, piórka, tu i powstają nam buty do biegania. Bardzo fajny przedmiot, pomaga, jeśli idziemy na jakieś dłuższe wyprawy. Weźmy ze sobą trochę żelaza. Teraz chciałem pójść na... Chciałem pójść sobie na kolejną podróż, niewielką. Tym razem nie w stronę naszej bazy na pustyni, lecz w stronę przeciwną, czyli tam. Ale najpierw chyba Torterra nie ma całego zdrowia. Chociaż, no, uleczmy ją. Postaram się teraz znaleźć jakiś inny biom niż pustynię i sawannę, ponieważ po tej stronie, gdzie mam bazę na pustyni, jest tam tylko sawanna i pustynia, nic więcej, no i ocean, ale to nie wliczam jako biom. Na razie pójdziemy tam. Mamy ten zamiar znaleźć jakąś górę, jakieś góry lub dżunglę, ponieważ przyznam, że przydałaby się jakaś zmiana, nie tylko siedzenie na tej pustyni. Więc pójdziemy sobie w miejsce, w którym się zespełniłem, a stamtąd ruszymy prosto przed siebie. Nie mam pojęcia, gdzie zajdziemy, ale czuję, że tam pustyni nie będzie, bo jeśli tam będzie pustynia, to się zdenerwuję na tą grę. A to wszystko przez te Extreme Biomes, czy jak to się tam nazywało. Mogłem tego nie ustawiać, miałbym więcej biomów, mniej dochodzenia i no, ogólnie byłoby mi łatwiej. Znajdźmy też jakiegoś Pokemona, brakuje nam dwóch Pokemonów.
Dwóch Pokemonów do pełnego party. Mam nadzieję, że znajdę jakąś Zorułę lub Zoroarka. Byliśmy tutaj kiedyś może? Tak, to jest ta pierwsza wioska, w której byliśmy chyba. Weźmy sobie pochodnie do ręki, żeby coś tam widzieć. W sumie nie jest tak strasznie ciemno, ale pochodnia w ręku zawsze tam, o, pomaga nam. Co za Pokemony? A, Drowzee. O Jezu. No dobra, tu są te całe plainsy. O, soreczki. Albo znajdziemy górę, albo dżunglę. Wolałbym dżunglę, bo w dżungli może zrespić się Mew. W takim razie dobrze wiedzieć, gdzie jest dżungla. A góry... Szukam gór, bo góry są fajne i fajnie wyglądają, więc przeszedłbym się tam. Ale nie widzę tu całe... Wszystko przez te Extreme Biomesy. Wszystko przez nie. Ach. Cały czas idziemy przed siebie, a tam nic nie ma. Żadna różnorodność terenu, po prostu płasko i zielono. O, trener Pokemonów! Masz ochotę zawalczyć? A więc chodź. O fuck. Zseedujecie. Earthquake. O! Ta walka była, powiem wam szczerze, że szybka. I załatwiliśmy tego Charmeleona na hita. Znaczy no, nie liczę tego Leech Seeda, którego na niego rzuciłem. Ale tak czy siak dobrze wyszło. O, Gloom. I Golbat. Potrzebuję Pokemona typu wodnego. A to kiedy indziej sobie znajdziemy. I Pokemona typu może jakiegoś supporta, może psychicznego Pokemona. Albo trującego. O, coś nowego.
Jak się nazywa ten biom? Dalej Plainsy. River, rzeka, świetnie. Kakuna, Bridge. O, lipka wysoko. Dzisiaj nie idziemy do jaskini, dzisiaj idziemy szukać... Co tam jest? Czyżby to Pokecentrum? Tak. Dzisiaj idziemy szukać nowych terenów. A najpierw zajrzymy tutaj. O, ładnie udekorowane. Takiego Pokecentrum jeszcze nie widziałem. O, dostałem achievement Getting Wood. Jak miło. O, Ledian, zostaw mnie, bo to się źle dla ciebie skończy. O, ej. A, to nie ma efektu na ciebie. No dobra, to podexmy Growlithe'a w takim razie. A, ty nie masz żadnych ruchów ognistych. Wydawało mi się, że masz. Musiałem łapać wszystkie Pokemony od nowa, bo zmieniłem sobie konto, żeby zmienić sobie nick, bo nie mogłem sobie zmienić na swoim starym koncie. Więc musiałem łapać wszystkie Pokemony od nowa, ale o dziwo miałem wszystkie itemy, które miałem na poprzednim save'ie w ekwipunku, więc nie rozumiem czegoś tutaj. Jesteśmy w lesie, fajnie. W lesie może znajdziemy jakieś fajne Pokemony. Wszystko już tu widziałem. Czemu te Pokemony są takie... Takie same? Ponyta, nie chcę cię. Maripy. Minion. O Jezu. Arbok. Magikarpie. O, Lickitung. Walcz ze mną. Co to za dźwięk? Jak mnie policzysz i mnie tym samym zabijesz. Dobra. Pidgeotto, wykończ go. Ale nie tym, tylko... Nie. Nie mądry jesteś. Tu... No w sumie jest... Bulbazaur! Ja cię zabiję wszystkim, Bulbik. Chyba że ugryzieniem cię nie zabiję. O! Świetnie. Złapmy cię w Pokeball. Albo Friendball, czemu nie?
Pewnie mi zwiejesz, jak znam życie. Wow, kto by się spodziewał. No dobra, Pokeball. Nie rozumiem, no trudno łapać Pokemony w tej grze, przyznam. Proszę was. I zużyję wszystkie... No, fajnie, mamy Bulbazaura. Złapałem go tylko po to, żeby go mieć, bo to starter. Dobra logika. Nie będę nim walczył. O, a to ewolucja Chikority. Nie, ciebie już nie łapię, nie chcę kolejnego startera. O, Ursaring, Oddish, Bellsprout. O, fajnie, nowe Pokemony. Co za tereny? Rufet. Wow! Wow! Takie rzeczy to mi się podobają, tylko ten las jest strasznie gęsty i nic tu nie widać. Mogę... Nie, nie chcę tego brać. Ała. Ugh. Nie, no powiem wam szczerze, że full wypas. Znaleźliśmy parę Bellsproutów. I Ursaringa, i Oddisha w tym lesie. Spodziewałem się na jakiegoś, nie wiem, Lucario. Albo Eevee przynajmniej. Ugh. Ale bardzo ciekawa miejscówka, powiem wam szczerze. Nie wiedziałem, że takie coś jest w Minecrafcie. Byłem pewien, że Minecrafta stać tylko na lasy zrobione z różnych rodzajów drzew. Ale te drzewa są strasznie jebitne.
Ladybug. Ladybug.
Okej, jest wyjście. Myślałem, że to będzie coś w stylu wszystkich tych epizodów z Pokemonami, kiedy oni zostają w lesie jakimś wielkim i błądzą tam, Beedrille ich gonią. A nie, nie tym razem. Okej, co mamy w tym wspaniałym Pokeballu? One Ether. Fajnie. Przyda mi się. O, chyba sobie rozbijemy tutaj namiot jakiś i kontynuujemy podróż w następnym odcinku, bo czuję, że nic tutaj nie znajdziemy. Oprócz wody i trawy. No i Bellsprouta. Dobra, to jest dobre miejsce na obóz. Dobranoc.